Dzisiejsza młodzież nie bardzo garnie się do sportu. Trzeba w jakiś sposób wychodzić do nich, zachęcać ich, tak? Oni bardziej wolą spędzić ten czas przy grach, przy komputerze, w domu, namówić ich na ruch. No nie jest łatwo. Bardzo zainteresował mnie ten program z tego względu, że takie nietypowe hasło było. Program skierowany do mistrzów sportu. I to takie dosyć ciekawe, bo zawodnik, który kiedyś tam ileś lat trenował, to myślę, że inaczej te dzieciaki będą podchodziły do takiej osoby. No takie jest moje wyobrażenie, że bardziej jakoś może ich zainteresuje, może będzie to jakieś takie budujące dla nich, że ja byłam tą jednak zawodniczką, że startowałam, zdobywałam medale i tak na żywo mogę się z nimi spotkać, poopowiadać im całą historię, moją karierę łuczniczą, gdzie trwała dosyć długo, bo 25 lat i myślę, że w jakiś sposób też ich zainteresuje tą dyscypliną.
Szukajmy wszystkich. Dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim. Bardzo się cieszę, że przyszliście tak licznie na zajęcia. Postrzelamy sobie troszeczkę więcej serii i zrobimy sobie mały sprawdzianik. Zobaczymy, jak nam się podniósł poziom sportowy. No wasz poziom sportowy jak się podniósł. Zapraszam do sprzętu. Jeden chłopiec, ten chyba, tak?
Ja pierwszy raz strzelam.
A ta.
I skończyły się strzały.
Arek, jak strzały wyciągamy?
Pani przejdzie, bo ja panią strzelę.
No, dawaj.
Bo spadnę.
Pewnie pod brodę, ale bark, bark i łokieć, łokieć. O tak.
O!
A mankiet?
No właśnie, wiem.
<laughs>
Moim rekordem jest 10. Zobaczymy, czy uda mi się to powtórzyć. Nie najgorzej.
Pomału wyciągajcie, tak? Trzymaj. To jest twoja?
Niebieskie. Białe. Woohoo! Żółte. Ósemka. Łuk składa się z cięciwy, dwóch ramion, celownika. Ja mam tu jeszcze takie dwa bajery, blaszkę i stabilizator. Mam kołczan, w którym trzymam strzały. Składa się z nasady, trzech lotek i grotu. Strzałę zakładam dwoma lotkami do ściany łuku. Wchodzę pod blaszkę, nakładam na cięciwę Postawa. Linia pomiędzy stopami, wyprostowana, wciągam brzuch, wychodzę do przodu, naciągam, wchodzę pod brodę, do nosa, celuję, blaszka spada, puszczam. I to w sumie na tyle.
Na zajęciach panuje bardzo fajna atmosfera, wszyscy się bardzo dobrze rozumiemy, fajnie się bardzo strzela do celu i w ogóle jest bardzo fajne są te zajęcia.
Fajne jest to, że strzela się do celu. A gdzie byś chciała strzelać?
Ja nie wiem.
Pani Joanna jest cudowną prowadzącą. I jeżeli tak nie powiem, to na pewno zabroni mi strzelać. Więc naprawdę jest świetna.
Jak przychodzimy na zajęcia, to zazwyczaj na podłodze leżą łuki i każdy ma już swój łuk. Zabieramy je i rzucamy do celu. Jest bardzo fajnie.
Łukiem? Rzucamy łukiem.
Ja jestem najlepsza.
Na dzisiaj zakończymy zajęcia. Bardzo się cieszę, że podnieśliśmy swój poziom sportowy i żegnamy się na dzisiaj. Spotykamy się na następnych zajęciach. Kiedy? W poniedziałek.